W kolejnym odcinku nowej, wakacyjnej odsłony kampanii ekologicznej Słubice Czyste Miasto, realizowanej na zlecenie Urzędu Miejskiego w Słubicach, wracamy do odpadów wielkogabarytowych, a więc grupy odpadów, z którymi wydaje się, że można sobie poradzić bez większych problemów. Dlaczego? Otóż w każdy poniedziałek, środę lub sobotę gabaryty można zawieźć do punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych w Słubicach. Można także w przeddzień wyznaczonego dla naszej ulicy terminu gabaryty wystawić w wyznaczonym do tego miejscu, zazwyczaj w okolicy wiaty śmietnikowej, a pracownicy Przedsiębiorstwa Usług Komunalnych je odbiorą. Wydaje się więc, że jest to bardzo proste. Tymczasem, mimo ogólnie widocznej poprawy, nadal są w naszym mieście miejsca, którym do zmiany chyba jeszcze daleko.
U nas jest tak, jest śmietnik zamykany i my mamy na kod, ale ludzie stawiają ci, co nie mogą wejść, to stawiają obok. I nieraz powystawiane jest, no. Takie jak tam tapczany, jakieś półki, jakieś tego, bo tam wejść nie mogą, bo nie mają uprawnienia do wejścia tam. To postawi obok śmietnika i do widzenia, i to tak stoi.
No, u mnie na przykład koło domu jest troszkę problem z tym, dlatego że na trzy domy mamy tylko po jednym pojemniku, na trzy kamienicy. Dlatego nie wiem, jak musi państwo to poradzić z tym, ale musi jakoś coś trzeba zmienić, bo za dużo odpadów, bo trzy kamienicy, trzypiętrowe i niestety troszkę problem jest z tym.
Coś trzeba zmienić.
Wózkiem tam na pewno się nie da przejechać, bo tam jest tragedia, już nie wiem, któryś raz, setny na pewno. Musiałam przejechać ulicą, bo tam jest taka tragedia, no idę po tych uliczkach, po Słubicach, no ale no ta ulica krótka to jest tragedia. Nie wiem, czy tam oni nie zwracają na to uwagi, jest dość, że zakaz tam po prostu tych gabarytów, to oni tak mają to, że tak powiem, w nosie.
Ludzie wywalają, no co? Nie wywożą tego, a przecież bodajże w poniedziałek i środę i tam w któreś dni w tygodniu można je wywieźć do PSZOK-u.
Do przodu.
Nawet jest na internecie napisane wszystko. Sami też z tego korzystamy, wywalamy gabaryty tylko do PSZOK-u. Nie wywalamy ich na śmieci. Bo
No niech panowie, jaki jest powód tego, albo jak wpłynąć na to? Bo myśmy już kamery kiedyś umieszczali przy tych, no cuda na kiju robiliśmy.
ludzka głupota, leniwość, brak wiedzy. Nie no, chociaż to jest wszystko na internecie to.
No właśnie.
No to <laughs> no tylko głupi by tego nie wiedział w sumie.
W Przedsiębiorstwie Usług Komunalnych poprosiliśmy pana prezesa o przypomnienie, co zaliczamy do odpadów wielkogabarytowych oraz czy okres urlopów i wakacji różni się w jakiś szczególny sposób od pozostałych miesięcy, gdy chodzi o gabaryty.
Do gabarytów zaliczamy przede wszystkim meble, w tym oczywiście materace, wykładziny, dywany, sprzęt AGD, RTV, stolarkę okienną i stolarkę drzwiową. To są główne składniki gabarytów, które zabieramy. Odbieramy od mieszkańców z zabudowy wielorodzinnej, jednorodzinnej i niezamieszkałej. Jeżeli chodzi o odpady, to nie, w tym okresie letnim, urlopowym masa odpadów jest taka sama jak była, a przynajmniej porównując ten okres do roku ubiegłego. Być może mniej jest gabarytów przy wiatach śmietnikowych albo innych miejscach gromadzenia odpadów tam, gdzie nie ma wiat, ale generalnie masa odpadów wielkogabarytowych jest taka sama. Więcej przywożą chyba mieszkańcy na PSZOK, z tego co zauważyłem, czyli jeżeli terminy są odległe, to po prostu przywożą na PSZOK i to jest taka pozytywna tendencja. PSZOK otwarty jest od rana do wieczora do godziny 18 w poniedziałki, środy i soboty. Przyjmujemy tu odpady posegregowane komunalne z grupy 20, że tak powiem, bo to taka jest nomenklatura, jeżeli chodzi o katalog odpadów. Zapraszamy. Czasem mamy tu sytuację, że mieszkańcy nie chcą się wylegitymować ostatnio, tak, nie chcą podać imienia i nazwiska, bo ochrona danych osobowych. No jeżeli ktoś nie chce, no to trudno, musi znaleźć inne miejsca i zawieźć odpady na przykład na instalację w Kunowicach, tak? To jest taki problem. Ja bym prosił jednak o to, żeby się dostosowywać do tych zasad, dlatego że gro odpadów próbują niektórzy mieszkańcy przywozić z Niemiec, a ja nie sądzę, żeby mieszkańcy Słubic chcieli ze swoich podatków płacić za te odpady. Do tego jest taka procedura. PSZOK jest miejscem, gdzie odpady posegregowane mogą przywieźć mieszkańcy gminy Słubice, którzy tutaj płacą podatki na rzecz gminy. Także to tylko dla mieszkańców naszej gminy jest ten punkt.
Jeśli spojrzymy na temat gabarytów z perspektywy ostatnich lat, to poprawa jest wyraźna. Wiele miejsc wcześniej zawalanych gabarytami wygląda dziś dużo lepiej. I to oczywiście cieszy. Natomiast nadal jest kilka tak zwanych klasyków gabarytowych, o których między innymi wspominały osoby z naszej ulicznej sondy. Kończąc ten odcinek kampanii ekologicznej Słubice Czyste Miasto, realizowanej na zlecenie Urzędu Miejskiego w Słubicach, jeszcze jedno. Pamiętajmy, aby nie mieszać odpadów gabarytowych ze zwykłymi odpadami komunalnymi, które mieszczą się w pojemnikach.
A karygodne zachowania, takie jak porzucanie odpadów w lesie, podrzucanie pod wiaty śmietnikowe innych wspólnot, czy po prostu wystawianie ich często tuż po terminie odbioru, to zachowania, jakie muszą być zdecydowanie piętnowane i karane. Ponieważ to nie jest do końca bezmyślność, bo często wygląda to na działanie z premedytacją. Podsumowując, skoro jesteśmy odpowiedzialni za wytwarzanie śmieci, a odpady gabarytowe to nie jest coś, z czym mamy do czynienia na co dzień, a raczej przy większych zakupach, przeprowadzkach i tym podobnie, to pozbywajmy się ich w odpowiedni sposób.
Twój garaż zamienił się w składzik niepotrzebnych rzeczy, których nie można wyrzucić do zwykłych pojemników na odpady? Czas zrobić z tym porządek. Wystarczy znaleźć najbliższy PSZOK. PSZOK, czyli punkt selektywnego zbierania odpadów komunalnych. To miejsce, gdzie można oddać wszystko to, czego nie powinno się wyrzucać do przydomowych pojemników. Na przykład zużyte opony, akumulatory, meble, sprzęty elektroniczne czy pozostałości po budowie lub remoncie, takie jak gruz. Punkty te przyjmują odpady z gospodarstw domowych za darmo i funkcjonują w każdej gminie. Chcesz dowiedzieć się, gdzie mieści się najbliższy PSZOK? Znajdź informacje w internecie lub w urzędzie gminy. I przybij piątkę za segregację.